Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w programie Drony jeden dwa trzy Go. Tematem dzisiejszego odcinka będzie fajny, ale już lekko przestarzały dron R dwa, czy też jego właściwie następca R dwa S. I w tym odcinku będę chciał Wam powiedzieć, dlaczego no, w obecnej sytuacji zakup tego drona może się okazać nie najlepszym pomysłem. I na samym początku chcę oczywiście us-, uspokoić wszystkich tych, którzy posiadają tego drona, ponieważ ten dron jest wciąż bardzo fajną opcją. Natomiast jeżeli nie posiadacie drona R dwa bądź R dwa S, zakup tej jednostki według mnie może być dyskusyjny. I oczywiście chcę pozdrowić wszystkich moich znajomych, przyjaciół, którzy latają tym dronem, ponieważ jest to wciąż według mnie bardzo fajny dron. Może tutaj świadczyć chociaż, chociażby o tym fakt, że posiadamy tam sensor jednocalowy. A więc no, zdjęcia bądź filmy nakręcone tym dronem są naprawdę no, wysokiej jakości. Ja osobiście posiadam drona R dwa, do którego mam szczególny sentyment, ponieważ no, był to mój przecież pierwszy dron konsumencki. Zakupiłem go dwa bądź dwa i pół roku temu. A zatem e, uważam, że wciąż jest to bardzo fajna e, maszyna latająca, ale w tym momencie, czy zdecydowałbym się na zakup R dwa bądź R dwa S? No nie. I powiem Wam dlaczego. No, w pierwszej kolejności zadałbym sobie pytania, czy mieszkacie w mieście bądź w jakiejś aglomeracji, gdzie powiedzmy loty dronem powyżej dwustu pięćdziesięciu gram nie stanowią jakiejś przeszkody. Drugie pytanie, które też uważam jest bardzo istotne, to czy posiadacie więcej niż kategorię otwartą. A trzecie pytanie, które również trzeba sobie zadać, to czy jeździcie często na wakacje i chcecie ze sobą zabierać drona. I oczywiście, jeśli chodzi o latanie w mieście, no to R dwa no ma tutaj, bądź R dwa S ma tutaj wagę tych pięćset siedemdziesiąt gramów, a zatem w kategorii otwartej możecie mieć problem, żeby wszędzie latać. Dodatkową sprawą jest fakt, że na przykład właśnie jak latacie dronem w mieście, no to nie jest to najcichsza maszyna. No on jednak wzbudza zainteresowanie osób, gdzie ten dron lata, powiedzmy w bliskiej odległości. A chociażby właśnie te drony z sektora najlżejszego, czyli w tym wypadku, bo ja posiadam mini trójkę, no są mega ciche i już w odległości dwudziestu do trzydziestu metrów są niemalże niesłyszalne. Także yy, no chociażby przez tą kwestię warto byłoby się zastanowić, czy R dwa S jest wciąż najlepszą opcją na zakup takiego waszego pierwszego drona. Oczywiście można go posiadać jako kolejny do supportu różnych ujęć bądź zdjęć, ale jako ten pierwszy, no według mnie niekoniecznie.
Jeżeli na przykład właśnie tak jak mówiłem, latacie gdzieś po różnych krajach, czyli lubicie spędzać wasz wolny czas w różnych krajach na świecie, no to według mnie właśnie R dwa bądź R dwa S bądź jeszcze większe drony, no niekoniecznie się sprawdzą. W niektórych krajach jest w ogóle zakaz lotu dronami powyżej dwustu pięćdziesięciu gram i musicie o tym pamiętać. A są też w skrajnych sytuacjach takie państwa, gdzie w ogóle nie można latać dronami. No ale powiedzmy, że jest to na szczęście bardzo nieliczna liczba tych krajów, gdzie ten zakaz oczywiście obowiązuje. Wracając do tematu. Dlaczego nie R dwa S? Słuchajcie, i to też jest nie bez znaczenia. Zastanówcie się właśnie nad kwestią wypuszczania poszczególnych dronów z firmy D J I. Mini trójka, z tego co pamiętam, pojawiła się w, na wiosnę tego roku, czyli z tego sektora najlżejszych dronów. D J I Avata, czyli z sektora dronów F P V albo pseudo F P V, jak zwał, pojawiła się w lecie, z tego co pamiętam, a zatem też stosunkowo bardzo niedawno. Mavic trójka, który stanowi tą najcięższą, y, grupę dronów konsumenckich wciąż, no, został wypuszczony w grudniu, gdzie został poprawiony w styczniu tego roku. Chodziło tam o oprogramowanie. A przecież wersja Classic miesiąc temu, mm, została wypuszczona na rynek globalny. A zatem zastanówcie się, który dron najprawdopodobniej zostanie wypuszczony w przyszłym roku. No właśnie. I jeżeli pojawi się ten R trójka, to można się tutaj spodziewać według mnie no, sporego hitu, bo jeśli mówimy o R dwa S, to jest tutaj już całkiem bardzo fajnie, bo mamy tam jednocalowy sensor. A zatem czyżby w R trójce miał się pojawić co najmniej taki fajny sensor, jeśli chodzi o matrycę, jak chociażby właśnie w Mavicu trójce? A może pojawią się też właśnie jakieś tam sensory boczne, które sprawią, że ten dron będzie jeszcze bardziej bezpieczny. Należy oczywiście wziąć pod uwagę, że no, ta jednostka będzie droższa od R dwa S, ale to też nie jest przecież, y, zła sprawa, jeżeli chodzi o używki, na przykład R dwa S. Ja myślę, że właśnie one pójdą w dół. Także kwestię, czy warto zakupić R dwa S, z-, no, przemyślałbym mocno, przynajmniej jeśli chodzi o chwilę obecną. No i właśnie z racji tego, że jest to dron relatywnie najstarszy, no niekoniecznie musi być już tak mocno wspierany przez support firmy D J I, a zatem no, ta kwestia mm, też musi być wzięta przez Was, y, pod uwagę, jeżeli macie w planach no, latać przez jakiś dłuższy okres czasu tą konkretną jednostką latającą.
Także mam nadzieję, że będę właśnie pierwszą osobą, która, której uda się zrecenzować tego nowego R dwa, R trójkę właściwie dla Was. I a, jestem mega podekscytowany, co tam właśnie no, technicy firmy D J I wymyślą. Czy tak jak właśnie mówiłem, będzie tam taka fajna kamera jak w Mavicu trójce, a może jeszcze lepsza, a może właśnie pojawią się te sensory boczne, żeby ten lot boczny był jeszcze bardziej bezpieczny. Także tak czy inaczej uważam, że R trójka na pewno będzie hitem i musi tutaj tą R dwa w jakiś sposób wyprzeć. No, jeśli chodzi właśnie o te parametry i lotu, i kamery. Także mam nadzieję, że pewne rzeczy Wam w jakiś sposób, no, naświetliłem, może jakieś niepewności rozwiałem. No i jeżeli oczywiście podobał się ten odcinek, zachęcam serdecznie do subskrypcji mojego kanału. I tak jak mówię, R dwa S wciąż jest jakąś, no, nie najgorszą opcją, ale czy najlepszą? No to musicie sobie odpowiedzieć na te trzy pytania. Czyli czy mieszkacie może w dużym mieście, czy lubicie podróżować oraz czy posiadacie kategorię szczególną. Także dzięki serdeczne za Waszą uwagę i trzymajcie się. Do następnego razu. Hej!